Ha!
Bóg opuścił. Nie wiem, czemu się wzruszyłam.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj widzicie mnie samego, dlatego że Klaudia została w mieszkaniu, a ja jadę na niespodziankę, bo ciężko powiedzieć w sumie, że to jest niespodzianka, bo Klaudia doskonale wie, że gdzieś jadę, ale chciałbym jej na walentynki kupić coś, co bardzo by chciała. Tak, żeby ją poprosić o to, żeby została moją walentynką, wiecie. Taka tradycja co roku. A o czym Klaudia tak bardzo marzy? Klaudia marzy o dubajskiej czekoladzie. Nie jest tak łatwo zdobyć stacjonarnie taką dubajską czekoladę, ale oglądaliśmy TikToka, że gdzieś w galerii Serenada w ogóle jest taka sieć cukierni i jeden oddział jest w galerii Serenada i tam powinna być taka dubajska czekolada. Dobra, pierwszy fail. Niestety jest tutaj ta cukiernia, ale nie mają tego, co chcę. Ale jeszcze gdzieś w jednym miejscu widziałem. Co prawda to nie będzie to samo, ale do spróbowania będzie ok. Udało mi się coś kupić. Nie jest to, co chciałem i nie jest stamtąd, skąd chciałem, ale mam taki pizdryk wielkości małego palca. Jeden kosztuje 12 zł. Także trochę dużo, ale może będzie super smaczne i w ogóle. Ale nie poddaję się, jedziemy jeszcze w inne punkty. Śmieszna sytuacja. Zacząłem chodzić po tej galerii i nagle przypomniałem sobie, o matko, przecież ja się wymieniłem z Klaudią telefonami, bo ten nagrywa znacznie lepiej. I dzwonię szybko do Klaudii. Klaudia, nie wchodź tylko w galerię zdjęć, bo w galerii zdjęć miałem screeny wszystkich tych takich punktów. Obok galerii Serenada jest jeszcze galeria Krakus, więc nie poddaję się, idę też tutaj. Dobra, jestem na dziale z czekoladami w Auchan. Jest tutaj cała alejka, po prostu dziesiątki czekolad. Oczywiście nie ma dubajskiej, ale przypomniało mi się, że Klaudia strasznie lubi te czekoladki. I tak się teraz zastanawiam, czy przypadkiem nie wziąć jeszcze tego. Tylko zobaczę jeszcze, czy się bardziej opłaca w takim 400-gramowym opakowaniu, czy na wagę. Są na wagę i ewidentnie są tańsze aż o 2 zł. Także wezmę, Klaudia oszaleje po prostu. Kupiłem pół kilo za 35 zł. Tam było 400 gram w pudełku. Deal życia po prostu. Klaudia będzie szczęśliwa, ma dodatkowe 100 gram szczęścia. Panie i panowie, kolejny przystanek, czyli Galeria Krakowska. Tutaj są aż dwie miejscówy tej konkretnej cukierni, o którą mi chodziło. Udało się. Tylko zszedłem z parkingu. Krakowskie wypieki, dubajska czekolada. To o to mi chodziło. Pięknie wygląda, 25 ziko. Śmieszna sytuacja, bo może nawet wyjdzie, że nie będę płacił za parking, bo jestem tutaj mniej niż 15 minut, ale mamy to. Jeszcze chyba pojadę do Deals zobaczyć, czy nie ma przypadkiem tej takiej, wiecie, masowo produkowanej czekolady.